Witam, ja jestem Patriko i zapraszam Was na wyścig w Holandii w lidze C P L, a szykuje się bardzo ciekawy wyścig, jak wy tu widzicie na ekranach. I zaczynamy właśnie pierwsze kółko kwalifikacyjne na torze Zandvoort w Holandii, jak można zobaczyć. Piękny pierwszy zakręt pokonany w miarę dość dobrze. Tu łagodnie pokonuję na piąteczkę i zbijam do trójki. Wyjście też w miarę ładne, można powiedzieć. Tu spokojnie przejeżdżamy sobie tą szykanę. Jak można zobaczyć, tylko tu niepotrzebnie delikatnie zahaczyłem kołem i tu za szeroko wyjechałem. Ale to na szczęście poprawiłem w drugim kółku, co możecie później zobaczyć. Tu była ładna sekcja przejechana. Tu troszkę mogłem szybciej to przejechać, już to wiem. Po chłonięciu. Tu pięknie troszkę przejechane. Więc za późno włączyłem, to jest D R S, co prawda, ale to mniejsza z tym. Tu sekcja trochę za wolno, bo się przestraszyłem, że mogę przestrzelić zakręt. W międzyczasie się żółta flaga po-, pojawiła, ale to tylko pewnie na moment. I tutaj ładnie też ścinam, e, jak najbliżej białej linii, tylko niepotrzebnie tam znowu na sekundę zahaczyłem. I jest poprawa. Jak widzicie, rozpoczynamy drugie kółko pomiarowe. Tu jak najwcześniej w pierwszym zakręcie trzeba było przejechać. Tutaj troszkę mi się złapał krawężnik, więc mogłoby troszkę lepiej. Jak najwcześniej w pochyłym zakręcie, chociaż można by było coś szerzej przejechać, ale to już ok. Przed nami kierowca Alfy Tauri, który będzie nas w tym momencie przepuszczał, bo jest, jesteśmy na szybkim okrążeniu. Także tutaj mamy, o, troszkę za szeroko, bardziej mogłem ciaśniej przejechać. Tu minimalnie troszkę też mogłem lepiej pojechać, ale zobaczymy, jak to wyniknie w końcu, koń-, w koniec końcu. Tu ładnie przejechane. Teraz tu troszeczkę za wcześnie dohamowałem, jakby się bojąc tego, że mogę przestrzelić, ale już wyjście było troszkę lepsze. Tutaj do wewnętrznej, żeby nie, i tutaj uważać, żeby nie za szeroko wyjechać i mogłem jeszcze, jeszcze wężej pojechać i oto, oto sposobem jest poprawa.
A oto jak się prezentują wyniki kwalifikacji, które widzicie właśnie na ekranach. No i czas na wyścig za trzy, dwa, jeden i rozpoczęliśmy wyścig. Startuję z piętnastego pola i jak widzicie, jestem tuż, tuż za chmurką i tutaj się zagotowało, bo prawie bym walnął w J M L chmurkę. Na szczęście szybka reakcja, e, i uniknąłem właśnie kontaktu. Na szczęście dla mnie i dla kierowcy, który był przede mną. Także jest bezkolizyjnie. Moment później dojeżdża do mnie Kabani, gdzie właśnie po moim błędzie, który będzie za chwilkę właśnie w tym miejscu, mógł mnie ła-, z łatwością objechać i wyprzedzić. I to był mój podstawowy błąd, gdzie mogłem się lepiej zachować, ale nie traciłem tu nadziei na lepszy wynik. I jak widzicie, już jest żółta flaga przez incydent na torze, po czym jest właśnie żółta flaga, Smooth Operator się obrócił, przez co jest wywołany full safety car, czyli mówiąc po polsku, pełny samochód bezpieczeństwa jest na torze teraz. Jak widać, już tu będzie w tym momencie restart, o czym informuje nas właśnie komunikat, nadjeżdża samochód bezpieczeństwa, tu wszyscy blisko siebie wokół, mało że mnie wtrąbił w innych, można tak powiedzieć śmiało, ale na szczęście chłodna głowa i stalowe nerwy yy, pozwoliło mi uniknąć tego kontaktu, chociaż miałem tutaj momentami problemy z gazem, jakście mogli widać, nie, nie wiadomo czemu mi tak skakało, choć miałem wciśnięty gaz na fulla momentami. Przygotuj się do wznowienia wyścigu i zaczynamy właśnie restart, o czym nas już informuję powrót do wyścigu. No i dojeżdżamy teraz właśnie do T jeden. Jak najwężej tutaj, e, robię ten zakręt i staram się dogonić tych, e, kierowców, co są przede mną, zarówno też się broniąc za sobą, który jest za mną gruby, a przede mną Kabań. No i właśnie teraz mnie wziął gruby po moim błędzie i kontakt właśnie z kierowcą Alpine, który mnie właśnie zaraz wyprzedził. No, według mnie trochę nie zachował właśnie ostrożności przy tym incydencie. I jeszcze I jeszcze po tym incydencie byłem podirytowany, bo mogłem być w lepszej pozycji, a tak to lipa. Chwilę później na ósmym okrążeniu, jak widać ciąg dalszy, żółta flaga się pojawiła. To oczywiście Salah, gdzie właśnie go widzicie na ekranach. Chciałem go tu wyprzedzić, jeszcze do tego użyłem właśnie E R S-u i próbowałem go wyprzedzić na T jeden. I tutaj, jak widzicie, zbijam do trójki. Salah jest po mojej lewej stronie. No ale w konsekwencji jednak mi się to nie udaje i wolałem tutaj odpuścić, żeby nie było i znowu to była blokada z kół ze strony Salaha i tak to się wszystko skończyło.
If only I could turn back time.
I can't lie. I really, really want you to step outside. Meet Me at the park. No, I can't lie. And we don't have the time. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? It's gonna be a beautiful day. Why don't you come and play?